Kryptonim Robotech. Dystrybucja, a także opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Video Rondo, Gdynia, ulica Pomorska trzydzieści osiem. Czyta Jacek Labijak. Komandor Anzonio, statek ziemski zwiększył swoją prędkość. Jakie są pani rozkazy? Dolza nie upoważnił mnie, by go zniszczyć, więc leć za nim i zobaczymy, co nastąpi.
We are proceeding at maximum speed, Captain.
Lecimy z maksymalną szybkością, kapitanie. Vanessa, jak zareagowała flota wroga?
Vanessa, how has the enemy fleet reacted?
They're still surrounding us, Captain.
Wciąż nas okrążają, kapitanie.
It's strange they've matched our speed exactly.
To dziwne, lecą z dokładnie tą samą prędkością, co my.
It would appear they don't want to risk firing the ship.
Wygląda na to, że nie chcą ryzykować oddania ognia na nasz statek.
This would seem to bear out your theory, Lisa.
Potwierdzałoby to teorię Liso.
I certainly hope so, sir.
Mam nadzieję.
We are now approaching lunar orbit, Captain.
Zbliżamy się do orbity Księżyca, kapitanie.
Keep monitoring the enemy closely.
Pilnie obserwuj wroga.
Yes, sir.
Tak jest. Szwadrony cynobrów i duchów gotowe do odlotu.
Vermilion and Ghost squadrons ready for takeoff, sir.
Statek Mycorian jest tu, a my jesteśmy tu. To znaczy, że lecąc z maksymalną prędkością, ich statek przedrze się przez naszą sieć i ucieknie. Mamy tu siedzieć z założonymi rękami, podczas gdy oni uciekają i nawet nie ruszyć palcem, by ich powstrzymać? Cóż możemy zrobić? Zgnieciemy ich. Wydaj rozkaz szwadronowi, by zwiększył prędkość i zaatakował ich.
A squadron of enemy battlecruisers is moving in on us, Captain.
Szwadron wrogich krążowników bojowych leci w naszym kierunku.
There are approximately ten of them.
Jest ich około dziesięciu.
Scramble Air Defense Squadron.
Niech szwadrony obronne rozproszą się.
Yes, sir.
Tak jest.
Vermilion and Ghost squadrons, scramble, scramble.
Szwadrony cynobrów i duchów rozproszyć się.
We are under attack.
Zostaliśmy zaatakowani.
Vermilion and Ghost squadrons, move out.
Dokonać transformacji i ustalić barierę. Przebijamy się. Ukończono ewakuację.
Evacuation maneuvers have been completed, Captain.
All sectors beginning transformation.
Wszystkie sektory rozpoczynają transformację.
Section chiefs, please report to bridge.
Szefowie schronów poszczególnych sektorów mają się zgłosić na mostek.
Starboard wing section transformation seventy-five percent complete.
Transformacja sektora skrzydłowego dokonana w siedemdziesięciu pięciu procentach.
Port wing section transformation complete.
Transformacja sektora skrzydłowego ukończona.
Now connecting to energy defense, sir.
Podłączone są obwody obrony energetycznej.
The enemy is within range of our guns, sir.
Wróg jest w zasięgu naszego ognia.
Transformation complete, Captain.
Transformacja ukończona, kapitanie. Ognia.
We must suppress the attack.
Musimy przełamać ich atak, wysłać następną eskadrę.